Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnesia The Dark Descent. Nagrywa ze mną mój kolega Patryk i nowy kolega, który jest z nami dzisiaj, Damian.
Siema.
Siemanko.
Właśnie jesteśmy w tych kanałach i będziemy wchodzić do sterowni, by uruchomić mechanizm, który nam się zepsuł. No ten tutaj widzicie.
Tak. Moc.
Jak sami widzicie, no wajcha się nam zacięła i nie działa.
Nie ruszy.
A niby naprawiliśmy.
Nie, bo malucha może jest.
No. Właśnie dowiedzieliśmy się, co zrobić z tą rurą kichaną. Nie było trzeciej rury. Trzeba będzie uruchomić. Tutaj sprawdzimy sobie, czy wszystko jest dobrze i idziemy dalej.
Tu możemy odpalić.
A, właśnie nie jest.
Przekładamy.
Nie. Dobra, to zostanie. No, jest git. Teraz trzeba iść tam.
Idziemy dalej.
Tutaj wszystko działa. Musieliśmy gierkę całą zresetować, dlatego od nowa wkładamy te rury. Bo w filmikach wysłanych to mamy już włożone, no nie?
Tak.
Jest, wszystko jest. Wzięliśmy wszystko i... Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Teraz już wiemy, co robić, to... A, jeszcze co weźmiemy sobie, że... No kurde, jego mam.
Nie ruszam.
Idziemy, dobra. To już wiem, jak uruchomić tę maszynerię. Trzeba się wolno. Tu nie będzie, to w drugich drzwiach. No właśnie. Tutaj trzeba się pomęczyć.
Pokręcić trochę.
To miałem.
Okej.
No właśnie, trzeba pomęczyć, no.
Żeby coś tam ruszyło.
Ale nie no, ja ostatnio tutaj robiłem to właśnie restrowo. Dowiedzieliśmy się, jak to uruchomić. Kolega musiał iść do
Ubikacji.
toalety. Dobra. Idziemy dalej.
Może się odpali wreszcie.
No.
No, spróbujemy odpalić mosta. Co jest?
Zaś się zaciął.
Co jest? Nie, no tak to nie będzie.
Kaj są potwory?
Zaś się zaciął.
Jedno. Nie ma na ich na razie.
Będziemy szukać.
Będziemy próbować jak to... Trzeba tutaj jeszcze sobie przyjść. Odpaliliśmy to, chodzi. No jak się nie kręci, jak się kręci. Ja cię...
Może było źle nastawione, no.
No właśnie.
Jak dobrze nastawimy, to się już nie będzie dało przełożyć.
Czemu to się... Nie no, to nie wyrabiam z tym nastawieniem tego wszystkiego.
Spróbuj nastawiać, aż zaskoczy.
Ja wiem, jeszcze musimy raz tam iść już wszystko. Na ziemi są, dobre działają. No i tak ma być, ma się zaciąć. Wszystko. No nie wiem, co się zrobiło. Chodzi, chodzi, chodzi. Tu też się ma zaciąć. Wszystko. Nie, serio nie wiem. Nie wiem, co robić, no mówię wam. Serio nie mi działało wcześniej wszystko.
Coś się zepsuło.
Coś nie tego jest, trzeba będzie wszystko od nowa pewnie. Jest ustawione. Nie, nie trzeba będzie od początku. Jest ustawione. Coś chyba z rurami nie tak. No raczej tak.
Próbujemy przestawić rury. Może zdejmij wszystko. No, dobry pomysł.
Właśnie. <laughs>
I teraz próbujemy ją upalać, jak zaskoczą.
Powinno tak być. Shit jeden. Chyba ta gruba tak powinna. No!
Jest.
Wreszcie! Chodzi.
Ruszyło.
Teraz możemy iść.
Ja uciekam znowu.
Dobra, spadamy stąd. Fucking shit!
Co się stało? Drzwi się zacięły. A może mamy jakiś temek?
No koło odpadło.
Mamy jakiś temek?
Świetnie. Aha, itemek, no jasne. Korep. Chodzimy, nie?
Tak. Drzwi na korbkę.
Dobra, idziemy stąd, bo już coś się wali.
Idziemy.
Wali się.
Wszystko zaraz to będzie pewnie ta grzybica.
Plecha.
Uciekamy.
Ciężko było, ciężko tutaj było.
Idziemy.
Dobra, teraz odpalamy.
Czy to potwory?
Pedobiry.
Ruszył.
Jest. Jest, idziesz, idziesz. Co? To są jakieś żarty.
Nie wiem, próbuję jeszcze ruszyć. A może tą drugą formę, nie? To było nie.
Czekaj, czekaj.
I trzeba go odblokować.
Fajnie, ciekawe jak.
Fajnie.
Dobra. To idziemy jeszcze raz do cysterny. O, było...
W cysternie jest strasznie.
Co jest? <laughs> Jedziemy w górę?
Zabrało nas. No patrz.
No chyba trzeba.
A, może trzeba przeskoczyć.
Buny hopa.
Dacie radę?
No, no, no.
Nie.
Pytaj się Daniela. Dobra, biegniemy.
Ogarnij to kurwa.
Fajnie.
Dał radę.
Mamy uszczerbek na zdrowiu, świetnie.
Ciekawe ile procent. Może być jakieś odszkodowanie.
Do szpitala trzeba.
Tak.
91. Nieźle, nieźle, dobra. Mamy wszystko, ledwie przytomne. No dobra, zaraz wyzdrowieję. Idziemy, nie?
Dobra.
Czy my tak w studni?
Idziemy.
Kostnica.
Co to?
Kostnica.
IC Tower jest?
<laughs>
No.
Dobra, bierzemy.
Bieremy.
Dobra, to nic mi się nie stanie, od razu się... Dobra.
Kostnica. O, już się mrocznie kojarzy z takimi wirami i świnią dzikimi.
Uuu. Nasz Pedobiry.
Pedofilie, świnie.
Dzikusy tam będą.
Wielbłądy.
Wbijamy do kostnicy.
No, biliśmy właśnie.
Białe.
Co to jest?
Nie wiem. O, świetnie, retrospekcja.
Do you see, Daniel? It has yielded.
Ciemno tu jak.
What? The shadow.
Cień.
Has?
Nie podoba mi się tutaj.
For now.
<laughs>
Come, let's get this out of here so we can get some peace.
Jakiś wąs boa.
Yes, let's. Where to? Just down the corridor, to the morgue.
Kostnicy świetnie.
Are there more dead men there?
Pięknie.
You did well, Daniel. Come, let's get going.
Nic, no gdzie mamy iść? Dobra, teraz żeby jakiś pedobir nie wyskoczył.
Tak, trzeba uważać.
I oliwę trzeba oszczędzać. Dobra. Nie ma to... No.
Taki malutki.
Potwór.
Oczywiście, wszędzie tu krew musi być. Uuu.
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 Uuu, może zamknij za sobą, nie dałby?
No, chyba raczej.
Ja bym się bał stąd.
Wiesz co, nie podoba mi się tutaj.
Mi też.
Kostnica, samo za siebie mówi.
Kostnica, notatka.
No i krzesiwo.
Krzesiwo.
Nie.
Od stówki na Allegro będą.
No, pamiętajcie. Co jest? Dobra. Plaga dżumy. <laughs>
Zastopuję sobie, będą chcieli czytać.
No, no. Tylko ja sobie przeczytam, nie?
No.
No, jakieś grzyby.
Szczepionka.
Szczepionka, pewnie znajdziemy jakąś. Nie no, świetnie, dobra, blokujemy sobie drogę, nie?
Chodź do tego kolesia, co tam leży.
Winiaki. Ho, ho, ho.
O!
Piła. Piłacz.
Ostro.
I hear you breathing, Daniel.
Śpi sobie, nie budź.
Do you hear me? Have you changed your mind?
Uuu.
Było z nim ciężko.
Obetniemy. Wszystko jest? Obelkę na niego, nie?
Te potwory to jakieś zboczeńce.
No chyba.
No.
Uuu.
Góra jeden dzień.
Ci.
Fajnie, a my po tym zamku się już parę dni tutaj plączemy.
Jak nie więcej.
A tu ktoś był jednak.
A skąd on dokładnie wie, ile ma te zwłoki?
O kurwa.
Ho! Co to jest?
O.
Przeczytajcie sobie, jak będziecie chcieli, zastopujecie.
Ta gripa.
Agripa.
Może ptasia grypa.
Notatkę. Wiesz co? Zostawię sobie.
No.
A, będzie miał problemy z wejściem. Tu krzesiwo, nie? O!
O, mamy krzesiwo.
Mikstura.
Mikstura zdrowia.
Znowu się powtórzyła sytuacja. Laptop mi krytycznie przyspieszył wentylator. Drugi raz mi się tak zdarzyło. Praca moim <laughs> Agripy.
Wystraszył się tego wyższego.
Tak, dobra, to już wszystko wiemy. Dobra. Wchodzimy tutaj.
Nie wiem.
Uuu, kostnica.
O.
A z tym człowiekiem nic nie trzeba na razie zrobić?
Sie.
O.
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 Mordę jeża tu trzeba powiedzieć. O Jezu.
O ludzie.
O. Grilla robili.
<laughs> To takie tutaj nawet nie ma chłodni żadnej.
Jakie wyro mieli, kurde.
Tak to nie będzie. Ej. Słyszycie dzwony?
Nie.
No.
Słyszysz, Patryk?
Słyszę coś.
Takie dzwony w tym.
Taka też.
<laughs> Kwiatki rosną, dziwne, że tutaj. Co jest, co jest, co jest? Dobra, wiesz co, wynosimy się stąd.
Dobra. Wreszcie któryś wstanie.
To są potwory.
Tam były dzwony, Patryk, słyszałeś to?
Słyszałem.
Nie ma potworów.
Tutaj leżą w wodzie.
Może coś znajdziemy. Niekoniecznie. Znowu słychać takie działanie. Dobra.
Nie wiem, może nam przerwę na zielono.
Na zielono. Dziwnie się Daniel zachowuje w Kostnica. No to dobra, to wychodzimy stąd. Zaraz wrócimy. Aha, no dobra. Mam nadzieję, że nie będzie potwora. Oho. Nie no, trochę się boję iść.
No.
Szczerze mówiąc się boję iść, boję się, boję. Bo tu mi może w każdej chwili wyskoczyć. O. Znowu retrospekcja.
What? What happened? Why are all these dead? Where am I? What's happening? Help! Anybody! Help!
Pewnie zaraz jakiś potwór nam wyskoczy. Dobra, no to będziemy kończyć z tym odcinkiem na dzisiaj.
O! Ja chcę potwora.
Żegnamy się z wami, zapraszamy do oglądania następnego odcinka.
Na razie.
Trzymajcie się. No i retrospekcję to obejrzymy.
3 days now. This is ridiculous. Why doesn't someone come to this room? Hey! Anybody? Am I all alone here? Help! Help! I'm so tired. If I sleep, will I wake from this nightmare? If not, I pray my heavenly Father will take me in my sleep.
No to kończymy, trzymajcie się.
Na razie.